Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w dwieście osiemdziesiątym dziewiątym odcinku z misji Projektantów. Dzisiaj zagramy sobie w misję pod tytułem Atak Meneli jeden. Myślę, że możemy zaczynać. Mission Design by Zadymka sześćdziesiąt cztery G R. O nie, Menel! Pokonaj Menela. Czy dysponuję jakimś uzbrojeniem? Nie, ale od niego bardzo chętnie sobie to zawinę. Więcej Meneli. Ucieknij. Jedź do Briana. Okej, w takim razie żegnamy towarzystwo. No i ruszajmy w drogę. I czy ja dałbym radę się jakoś tutaj przecisnąć? Mam na myśli mm, taką miejscówkę. E, czy to da się rozbić? O, proszę. I jeszcze raz tylko i jesteśmy na miejscu. Zajmiemy się tymi menelami. Zabij meneli, co cię najchali. Bo może na sam początek sobie przejadę to towarzystwo, chociaż oni to chyba są ze mną i nie musiałem ich atakować. No to odblokujmy sobie tą dwójeczkę. No i co, towarzystwo, do przodu.
You want some lead in you? Hey, follow me, dude.
Coś tutaj planujecie zrobić? Chyba dwóch mam przydzielonych do swojej osoby, więc może coś z nich będzie. Rzućmy ich do walki. O, teraz już jest trochę lepiej. No to jeszcze zajmijmy się nimi, chociaż tak miałem z tyłu głowy, że mogą być dosyć groźni, ale na szczęście niekoniecznie. Wsiadajcie. O nie, to Menelika. Zabij Menelikę. Ona wygląda na dużo groźniejszą od swoich towarzyszy.
What you think now?
I chyba tutaj próbuje się przekraść. Bierzcie ją, chłopcy. W takim razie. Ja może jeszcze nim się zajmę. No i tak przychodzi mi do głowy, czy ją nie zaatakować śmigłem od helikoptera. Ale może nie będziemy aż tak bardzo kombinować. I teraz to chyba powinienem trochę uważać, bo dwa strzały i będzie po mnie. To może ja sobie wejdę teraz na ten daszek. W tym czasie również moje towarzystwo może ją pokonać. Albo byśmy ją zaatakowali z tej pozycji. Menele przejmują miasto, a potem cały świat, ale ja uciekłem.
Misja wykonana, szacunek plus. No dobrze, a zatem jeżeli chodzi o moje końcowe słowa na temat tego, co zostało tutaj zaprezentowane. Patrząc na ogólny wygląd tego wszystkiego oraz na profil, z którego otrzymałem tą produkcję, doszedłem do wniosku, że to chyba miało być coś w stylu żartobliwym. Ja przynajmniej tak to osobiście odebrałem. Dlatego w związku z tym potraktuję to jako luźną misję, której nie będę oceniał. Możecie napisać, co wy sądzicie na ten temat. Korzystając jednak z okazji, że dzisiaj nie ma podsumowania, poruszę bardzo ważną sprawę związaną z dalszym losem tej serii, która dla poszczególnej części osób będzie niestety kontrowersyjna. Jak widzicie, zbliżamy się wielkimi krokami do kolejnego materiału jubileuszowego, no i w związku z tym chciałbym was poinformować o tym, że po bardzo licznych przemyśleniach, które mi towarzyszyły przez wiele ostatnich miesięcy, podjąłem decyzję o zakończeniu serii Misje Projektantów na odcinku trzysetnym. Powodów podjęcia przeze mnie tej decyzji jest kilka. Pierwszym z nich będą już zbyt małe moje możliwości czasowe po jubileuszu, które są niezbędne przy produkcji tego typu materiałów. Ja w swoim życiu prywatnym, które stoi u mnie na pierwszym miejscu, wchodzę już w taki etap, że kończę edukację i będę musiał skoncentrować się w pełni na sprawach zawodowych. Zrobienie jednego odcinka z misji projektantów zajmuje mi średnio kilka razy więcej czasu niż przykładowo stworzenie jednego materiału z Let's Playa, ponieważ oprócz nagrania danej misji w grę wchodzi analiza produkcji, wychwycenie wad i zalet danej misji, wystawienie oceny końcowej, no i oczywiście trzeba jeszcze stworzyć całe podsumowanie i złożyć odcinek. Na to wszystko niestety, ale czasu już za bardzo nie będę mógł znaleźć. Drugi czynnik podjęcia tej decyzji to sposób wrzucania odcinków z tej serii, który nie może być dzisiaj regularny z tego powodu, że nie ma za bardzo czego nagrywać z tego moda na polskiej scenie. Droga do trzysetnego odcinka na dzień dzisiejszy trwa już prawie dwa lata i pięć miesięcy. Ogólnie od dwieście trzynastego odcinka materiały z tej serii pojawiają się w sposób bardziej okazjonalny, z nawet ponadmiesięcznymi przerwami. Taka sytuacja miała też miejsce w drugiej połowie drogi do dwusetnego odcinka. Nawet jeżeli bym rozpoczął tą następną podróż do czterysetnego filmu, to tak szacując i biorąc pod uwagę takie obecne tempo, mógłbym być może dotrzeć do czterysetnego odcinka za dwa, trzy, cztery lata? Ja nawet dzisiaj nie jestem w stanie wam powiedzieć, czy wtedy będę cokolwiek jeszcze w ogóle nagrywał na YouTubie i w związku z tym ja nie chcę zaczynać kolejnej drogi, która nagle się zatrzyma gdzieś na trzysta dwudziestym czy trzysta trzydziestym odcinku, tylko wolę skończyć to nieco wcześniej, ale w przyzwoity sposób. Następna kwestia jest taka, że brakuje mi osobiście prezentowania nowych ciekawych pomysłów, tematyk i mechanik w misjach. Niby pojawiło się w tym roku to DYOM dziewięć czy Mission Maker, ale ja w tej serii nie zauważyłem dotychczas zbyt wielu nowych spraw, mimo iż pojawiły się przecież takie możliwości, które nawet w przypadku DYOM dziewięć prezentowałem na swoim kanale jakieś dwa miesiące temu i mam też takie wrażenie, że pomysłowość niektórych produkcji oraz ich poziom jest gdzieś na levelu sprzed pięciu lat, co nie jest dla mnie zachęcające. Jest jeszcze kwestia, która dla mnie akurat nie jest najważniejsza i gdybym ogólnie się tym kierował na YouTubie, to już bardzo dawno przestałbym nagrywać, ale muszę przyznać, że wyniki pod kątem wyświetleń i ilości ocen nie bronią już dzisiaj za bardzo odcinków z tej serii. Teraz na moim kanale są już filmy, które cieszą się większym zainteresowaniem. Głównym problemem jest też to, że ta seria pod tym kątem nie idzie w ogóle do przodu i fakty są takie, że nawet w dalekiej przeszłości było większe zainteresowanie tą serią.
Pytanie jest, dlaczego tak się dzieje? No, moim zdaniem jest to kwestia tego, co ja sam nazywam niszy polskiej sceny Dyoma, która nie jest rozwinięta. W skrócie, tą polską tematyką interesuje się za mała ilość użytkowników na YouTubie i mój kanał o skromnych zasięgach nie jest w stanie dotrzeć do nowych odbiorców. Oczywiście, można kombinować z przerzuceniem się na zagranicę, która jest bardziej rozwinięta, czy można było tworzyć jakieś materiały omawiające właściwości danej gry z serii G T A, ale mnie po prostu takie sprawy osobiście nie interesują i ja nie nagrywam tutaj dla statystyk, tylko w głównej mierze dla przyjemności. No, nagrywam to, co lubię, bo tylko to jest w stanie mi zapewnić motywację do tworzenia kolejnych materiałów. Wydaje mi się również, że dzisiaj jedyną szansą na ożywienie polskiej sceny Dyoma może być zainteresowanie się tą modyfikacją przez kogoś z dużymi zasięgami. Wszelkie nowe wersje tego moda według mnie nic nie zmienią, ponieważ na to już czas minął. Widziałem, że w drodze do trzysetnego odcinka były podejścia przynajmniej dwóch mocnych twórców do nagrywania Dyoma, ale rezultatów póki co raczej nie osiągnięto. No i ogólnie muszę wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o nagrywanie tej serii, ja osobiście czuję się już w pełni spełniony. Nagrałem na dzień dzisiejszy około czterystu dziesięć filmów z tej modyfikacji i nie mam już nawet jakiejś motywacji, aby ciągnąć to jeszcze dalej. Uważam, że przez prawie cztery lata dałem się bardzo dużo, żeby wyciągnąć z tej tematyki jak najwięcej i mając tak potężną zaliczkę, mam też jednak prawo do tego, żeby zakończyć to w pewnym momencie. W trakcie drogi do dwusetnego odcinka były już wtedy widoczne podstawy, żeby zakończyć serię na danym jubileuszu. Na końcu drugiej części dwusetnego odcinka zwracałem też uwagę na to, że mogę nie dotrzeć do trzysetnego materiału. W czasie tej podróży były momenty sprawiające wrażenie, że to się nie uda, ale wygląda na to, że jednak uda się tego dokonać. Nie ukrywam też tego, że nie jest to dla mnie łatwe, ponieważ nie jest też łatwo porzucić coś, nad czym pracuje się prawie cztery lata. Przeżyliśmy tutaj wspólnie naprawdę wiele pięknych, ciekawych i kontrowersyjnych chwil, no ale każda bajka ma kiedyś swój koniec, no i ten koniec według mnie właśnie nadchodzi. A zatem to jest to, co chciałem wam przekazać. Czekam na ostatnie dziesięć produkcji. Jeżeli ktoś chce jeszcze wystąpić w tej serii, no to radzę brać się do roboty. Nie mam pojęcia na obecną chwilę, kiedy dokładnie będzie ten odcinek trzysetny, aczkolwiek wiem, że już wkrótce muszę się do niego przymierzać. Po zakończeniu serii Misje Projektantów możliwe, że stworzę dodatkowe topki, podobnie jak to robiłem w przeszłości. No i nie wiem jeszcze, co właściwie stanie się z drugą serią z Dyoma pod tytułem Historie Projektantów, która jednak na swój sposób jest zbliżona do let's playów i nagrywanie jej z wyjątkiem podsumowania wygląda inaczej. Aczkolwiek zastrzegam, że jeżeli jakiś projekt do tamtej serii zostanie wysłany po odcinku trzysetnym z misji Projektantów, no to niestety, ale nie gwarantuję już wam tego, że zostanie on przeze mnie wtedy nagrany. Od razu również powiem, że najprawdopodobniej będę w przyszłości ewentualnie jedynie zainteresowany jakimiś skończonymi projektami na przynajmniej minimalnym poziomie, ale najpewniej nie będę już miał ochoty wtedy nagrywać fragmentów myszynpaków na góra kilka odcinków. W każdym razie, dziękuję wam za wysłuchanie mnie, no i co? Czekam na ostatnie produkcje, mam nadzieję na to, że będą ciekawe, no i liczę na to, że spotkamy się na odcinku jubileuszowym jeszcze w tym roku, tak jak sobie to założyłem pod koniec ostatniego roku. Hejka!